Witam w kolejnym filmie. Jak widać po włosach po kąpieli morskiej, naszej kolejnej. No ja niestety jestem w tyle. Myślę, że ja dobiję pewnie do może 18, Darek może dobije do oczka. W tym momencie chyba ja mam około 15. Bo tak patrzę, że jeszcze pewnie, no chociaż nie wiem, czasami się faktycznie trafiają, że się można pokąpać. Przed kąpielą miałam różne moje zapachy fiołkowe, między innymi Violet Verte. I ten zapach faktycznie się utrzymał i po kąpieli, jak również ten fiołkowo-piwoniowy, nawet mocniej się jeszcze utrzymał. Co ciekawe, to były takie aplikacje w takie miejsca, które niekoniecznie są takimi miejscami, które utrzymują, bo aplikacja w zgięcie łokcia oczywiście daje dużo większe szanse. To była akurat na tą część dłoni oraz na drugiej ręce przy przedramieniu, przy łokciu, no ale nie typowo w zgięciu łokcia. Natomiast teraz po kąpieli sobie zaaplikowałam i ponawiam kolejny raz i kolejny raz już pokazuję ten zapach. Nie wiem, czy widać. Już moment, jakbym ściemniła. O, jakbym ściemniła, to pewnie widać. Chloe butikowe Iris. I ten zapach nie jest mocno irysowy, ani wbrew nazwie. Ja bym powiedziała, że jest taki bardziej drzewno-sandałowcowo, konkretnie orzechowy. Czasami to idzie tak orzech, czasami konkretnie w orzech włoski. Teraz nawet taka trochę jakby nalewka orzechowa, sandałowiec w takim bardzo ładnym kremowym ujęciu również. No i takie trochę zaostrzenie drzewne i generalnie też taki niuans irysowy. W sumie tak naprawdę nie mamy aż takiego złego wyniku, chociaż bywały lepsze, ale raz, że sezon na kąpanie w te cieplejsze zaczęły się później, dwa, że jakiś czas nic nie było. Jeszcze jest jakaś tam część sierpnia i września, także jeszcze to można trochę nadgonić. Mam taki właśnie aksamitny woreczek, nie wiem, czy uda się pokazać. On ma ładniejszy kolor niż na tym nagraniu, może jak ściemnię trochę. Myślę, że kolor jest pięknie czerwony, ale tego aparat nie odda. I właśnie ja robiłam zdjęcie wczoraj, właśnie różne rzeczy właśnie poukładałam na piasku i odświeżałam sobie Neanderthal Light. To jest zapach, marka jest dostępna w Maison Store i tam się pojawiają aspekty rośliny, takie trochę metaliczno-roślinne, takie jakieś takie bardziej warzywne. Ciekawa propozycja, natomiast metaliczność u mnie generalnie różnie i ja jestem zdecydowanie większą fanką, wręcz ogromną fanką zapachu Dem z tej marki Neanderthal, także myślę, że prędzej czy później skończy się flakonikiem Dem. Natomiast cały czas sobie ponawiam testy tych różnych właśnie fiolek fabrycznych, z tego zestawu fabrycznego właśnie, który dostałam z Maison Store. Tutaj jeszcze mam dekan ze sobą, unikatowego zapachu Gucci, tego Gucci dwójki, tego z porzeczką. O, to akurat widać chyba napis. Ja go sobie wczoraj też trochę odświeżałam. To jest taki zapach, do którego mam ogromny sentyment i uważam za ogromną perełkę, jeżeli chodzi o dawny mainstream i pięknie zaznaczone porzeczki. Są to taki perfumeryjny, elegancki, kobiecy. Co tu jeszcze mam? A, mam tu jeszcze z Maison Store, z Panadora, Patchouli Out, chyba taka nazwa. I to jest w ogóle taki zapach, który u mnie generalnie różnie z paczulą. Jest dużo zmian w tym zapachu, natomiast nie jest to generalnie zapach dla mnie. W marce Panadora znalazłam inne iście moje, na przykład zapach, gdzie wyczuwam w ogóle średnio z nazwami, jeżeli chodzi o Panadorę. Czasami jest tak, że jakieś nazwy marki mi tak łatwo wpadają i zapamiętuję i nawet nie muszę tego robić, nie muszę się starać. A czasami jest tak po prostu, że jakoś te nazwy, jeżeli się jakoś mocno nie skoncentruję, to może umkną, nie wiem. W każdym razie tu akurat nie jest trudna nazwa, ale mówię o tych zapachach, które tak ogromnie mi się spodobały, na przykład ten, który ma wyczuwalną wiśnię. I tam jest nawet taka słodycz, ale to jest taka dla mnie słodycz w punkt. Nie jest to w stronę zasłodzone, nie jest to w stronę jakąś taką gourmand i na przykład nie pamiętam tej nazwy, ale tam jest gorzki migdał, no tak jakby ktoś chciał sobie odszukać. Jest też taki zapach, który jest bardzo w stylu takiej esencjonalności Bortnikowów. Wydaje mi się, że będzie miał lepsze parametry nawet niż Bortnikow, także to też taka perełka z Panadory, ale jeszcze perełka z Panadory będzie. Jeżeli chodzi o tę paczulę, ona się bardzo zmienia. Ona po czasie nam jest takim trochę wypiekiem, takim smakowitym wypiekiem i taki właśnie wypiek czuć, takie ciasto pieczone. A początkowo jest taką dziwną paczulą, z takimi różnymi niuansami i chyba nie do końca moją, taką trochę chropowatą, trochę ostrzejszą, trochę taką korzeniową, nawet nie tyle ziemistą, co korzeniową. Specyficzny, dziwny i no unikalna jest to paczula, co nie znaczy, że jest moją paczulą, ale inności i niszowości nie można temu zapachowi odmówić. W marce Panadora jest dużo różnych zapachów, jest różnorodność. Niektóre takie wciągające dla mnie, niektóre nie do końca w moich klimatach. No ten z wiśnią mi pasuje. Jest też zapach, który jest bardzo w stylu dawnego Baccaratu, tego najdawniejszego, czyli dużo lepszych klimatów niż aktualne Baccaraty i te wszystkie podobne zapachy. Jest też zapach taki urokliwie cytrusowy las, ale taki właśnie ładny cytrusowy, taki gumowy w sensie pozytywnym, taki gumowy w sensie bardzo pozytywnym sensie. I właśnie ten zapach, tylko niestety nie pamiętam nazwy, ale jak dobrze pamiętam, on ten korek ma srebrny. Jeżeli nie pomyślałam, to on ma właśnie taki styl taki głęboki i taki właśnie w stylu Bortnikowów, ale widzę większą szansę na taką trwałość, nośność dłuższą. Oj, widzę, że już długo nie pogadam. Jest trochę o tych Panadora, trochę o tym, co miałam W tym woreczku, trochę tym zapachu się układałam wczoraj właśnie, jak byliśmy na piasku. Dzisiaj jeszcze ten woreczek mam, w którym też trochę opowiadam i wracam, a słoneczko wychodzi. No i mam różne zapachy, właśnie też sobie wczoraj odświeżałam ponownie, bo już chyba wykończyłam. Zapach, który kiedyś miałam w postaci perfumu, odświeżam go sobie ponownie, French Leather z Memo. Odświeżam, ponieważ tak znowu przyciąga mnie myśl do niego.